Pozwalają nam się rozwijać. Przeznaczamy je również na wkłady własne w konkursach, w których bierzemy udział, czy to w Ministerstwie Sportu, czy w Zarządzie Głównym A Z S. Te konkursy pozwalają nam nie tylko na działalność w sferze studenckiej, która jest głównym naszym polem działalności. Student organizujemy jako e, organizacja środowiskowa, pełnimy taką rolę w województwie opolskim, sport studencki dla wszystkich uczelni. Opolska Superliga Akademicka jest to wstęp do Mistrzostw Akademickich Polski, czterdzieści dyscyplin. W tylu dyscyplinach startujemy, eliminacje prowadzimy w województwie, następnie najlepsze nasze zespoły startują w półfinałach i finałach Mistrzostw Polski. W tym roku będziemy organizatorem finałów Mistrzostw Polski w koszykówce. trzydzieści dwie drużyny, szesnaście żeńskich, szesnaście męskich, będą brały udział w rywalizacji przez cztery dni na koniec maja w Opolu. Na imprezę już serdecznie zapraszam. Sport akademicki to również rekreacja, to również aktywność fizyczna, promocja aktywności fizycznej ukierunkowana na zdrowie. W obecnych czasach pandemii jest to bardzo ważna działalność, którą cały czas, mimo różnych obostrzeń, udaje nam się organizować. Nie zamykamy się tylko do społeczności akademickiej, organizujemy różne wydarzenia dla społeczności naszego województwa. Na przykład test Coopera dla każdego, który już od lat organizujemy, każdy może przyjść, sprawdzić swoją aktywność, czy Family Cup, czy ostatnio pozyskaliśmy środki z Zarządu Głównego na organizację aktywności dla wszystkich mieszkańców naszego regionu. Pod hasłem Sportowe Opole prowadziliśmy od pływania po aerobik, poprzez wspinaczkę, różne formy aktywności. I oczywiście sport młodzieżowy, w którym prowadzimy sekcję koszykówki, lekkiej atletyki, short tracku. I bardzo ważna rzecz, ten ostatni sport wyczynowy, no w tym roku, czy poprzednim roku jesteśmy dumni, złoty medal na Igrzyskach Olimpijskich, Dawid Tomala, trzynaste miejsce na Igrzyskach Olimpijskich Bartłomiej Stój. Myślę, że to są dopiero pierwsi sportowcy, którzy zdobywali medale. Jesteśmy zdeterminowani, żeby tych sukcesów było coraz więcej. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Wczoraj nasz lekkoatleta Filip Rak pobił rekord Polski na dystansie tysiąca metrów halowy dwa dwadzieścia jeden trzydzieści dziewięć. Takim czasem rewelacyjny, rewelacyjny wynik. To jest jedna z naszych nadziei w sporcie młodzieżowym.